Szkoła latania Szymona. No dobra, latania niech będzie.
Latanie.
Szymon próbuje. I samo sprzęgło. I wracasz na ulicę. Śmiało. Ciupkę szybciej. Widzisz, już jedzie. Bez gazu. Tym się nie hamuje, co ja hamowałem.
No wiem, to jest ręczny.
Sprzęgiełko do końca. I dwójeczka. I puść sprzęgło. Puść, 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 puść. Nic się nie stało, ale nic się nie stało.
Kazałeś puścić.
Czy ja coś powiedziałem?
Sprzęgło.
Mhm.
Luz.
Mhm. No i kręcisz. Kręcisz. Do siebie, do przodu. I puszczę powoli. Szymon, musisz się nauczyć kiedyś jeździć. Dawałeś gazu? No tak czasami ma.
Nie, po prostu szybciej puściłem sprzęgło.
Mhm. To auto tak ma. Nie wiem dlaczego. Musisz się kiedyś nauczyć jeździć. To, to nie ma, to wiesz. Ja w twoim wieku już maluchem popierdzielałem. Ale to były inne czasy.
Rafałek Uno po tej tutaj jeździł, a ja z Mariuszem po tej ulicy jechałem.
Ty kierowałeś? A czyje to Uno?
Mariusza.
Ale on ma jeszcze, czy już nie?
Sprzedał za dwieście złotych.
O!
No ale to co bez amortyzatorów, bez klimatyzacji, no popsute całe.
Aha. A tak ciupinkę gazu dodaj, ale tak ciupinkę dosłownie. Tylko ty nie patrz na nogi, ty musisz wyczuć nogi. A patrzysz na ulicę cały czas. I jakbyś teraz wcisnął sprzęgło, wrzucił dwójkę i dosłownie tyle samo gazu dodał, to by było zarypiście. Ale jak nie chcesz, to nie musisz.
A puścić gaz?
Tak, możesz puścić.
Sprzęgło.
Tak, do, do zmiany biegu, tak.
Do końca.
Do, I teraz delikatnie, ale delikatnie gazu.
Tak.
Puszczaj sprzęgło już, puszczaj sprzęgło. Bo ci znowu stanie. Dawaj gazu, dawaj gazu troszeczkę. Nie za mocno. O! Ślicznie, Szymon.
O, wrzuciłem drugi bieg.
Superoza. Za, który... za, za którymś razem ci musi wyjść.
<laughs> Kurde, odpadnie mi ten przód. Za którymś razem musi wyjść Szymon. To, to nie ma lewara, jeżdżenie nie jest trudne, tylko trzeba skoordynować kilka rzeczy naraz. Nogi, ręce, słuch, wzrok.
Trzymać gaz, czy nie?
Możesz ciupkę dodać, ale ciupkę. Kurwa, rozpadnie się ten Ford. Jak coś nam odpadło, to będziesz zapierdzielał do tyłu i szukał.
Co teraz?
Jedź. Do skrzyżowania dojedziesz, tam się przesiądziemy. Wciśnij sprzęgło. Wciśnij lekko hamulec. I dojedź tak do krawężnika, ale nie wiedź mi w tamto auto. I już zatrzymaj. Wciśnij mocno hamulec. Nic jest, ale sprzęgła się nie puszcza.
A.
Sprzęgła się nie puszcza, chłopie. No co ty robisz?
Myślę, że się puszczę.
Sprzęgło masz trzymać cały czas.
Dobra, przesiadamy się, bo tu już skrzyżowanie.
Dobra.